Jest 26 wrzesień 2019 i samiec L333 siedzi na samiczce. O, ciężko to pokazać. I ciach. Samica już jest gruba, dlatego zawsze powtarzam, że warto jest robić podmiany przed spadkiem ciśnienia. Dobrze jest obserwować tą pogodę i najlepiej barometr. I później mamy efekt w postaci tarła. Duża, gruba samica, więc myślę, że około 60-70 ziaren ikry będzie nawet, bo to są ryby, które mają w tym momencie 9-10 lat. I od tej samicy już miałem grubo ponad 70 ziaren ikry. Tarło zgodnie z planem. Pokażę w kolejnym filmiku efekt. Natomiast na chwilę obecną nie przeszkadzamy rybom. Koniec tych zbereźnych filmów, jak to niektórzy mówią tutaj na Facebooku. Przestajemy podglądać i do później. Gruba ryba Lublin.